Kiedyś, ładne kilka lat temu, oglądałem wypowiedź pewnego amerykańskiego prawnika. Niestety nie mogłem jej teraz odnaleźć, ale zapamiętałem ją, bo wtedy była dla mnie szokująca. Udzielając wywiadu powiedział, że jest w stanie bronić każdego, tylko nie ekologów. Dziennikarz się pyta, jak to? Czemu tak, że każdego, tylko nie ekologów? A on na to odpowiada, że nie broni ekologów, bo ekolodzy to najwięksi złodzieje. Wtedy nie wiedziałem, o co mu chodzi, ale teraz wiem, że za wiele to on nie przesadził w tym stwierdzeniu, bo tak się składa, że unijni ekolodzy zamierzają okradać Polskę na miliardy euro za pomocą jakichś wymyślonych praw do emisji, za które szacunkowo po dwa tysiące dwudziestym mamy płacić około trzynaście miliardów złotych rocznie. Co oczywiście wpłynie na cenę energii, bo jak się domyślacie, to co Polska będzie musiała zapłacić, my wszyscy odczujemy w rachunkach za prąd. Dodatkowo podwyżka energii to podwyżka cen praktycznie wszystkiego. Każda fabryka żre prąd, transport kolejowy żre prąd, zamrażarki w Biedronce żrą prąd. Podwyżka cen prądu będzie odczuwalna we wszystkim, a w szczególności w portfelu przeciętnego Polaka. Dodatkowo stracimy kolejne miliardy na tym, że nasza gospodarka, ponosząc koszta pakietów klimatycznych, stanie się mniej konkurencyjna. Może to też doprowadzić do tego, że niektóre firmy po prostu uciekną z Polski na wschód, nie chcąc ponosić kosztów fantazji europejskich lewakologów. O co właściwie chodzi z tym C O dwa? Jaki wpływ na świat mają polskie elektrownie? Zacznijmy od tego, że wielu naukowców śmieje się z tego, jakoby człowiek miał wpływ na ocieplenie klimatu i że mają na to wpływ jedynie procesy zachodzące na naszej planecie, jak na przykład wybuchy wulkanów. Ale przede wszystkim są to falowe zmiany w aktywności Słońca, które, jak widzicie, dziwnym trafem przez ostatnie sto lat zwiększa swoją aktywność i grzeje coraz mocniej. I jak pokazuje ten wykres, to na przykład za czasów Mojżesza i eksodusu Żydów z Egiptu było cieplej niż teraz. Nie wiem, jak to tłumaczą ekolodzy. Być może Żydzi za dużo ofiar całopalnych składali Bogu w tamtych czasach i dym z nich ogrzał tak atmosferę. Albo inny przykład. O epoce lodowcowej chyba każdy z was słyszał. Lód pokrywał znaczną część lądu w północnej półkuli. Nawet tereny Polski były prawie całkowicie pokryte lodem. Więc może szanowni ekolodzy wytłumaczą mi, dlaczego ten gigantyczny lodowiec się roztopił. Przecież nikt nie palił wtedy węglem. Czy to przez pierwotnych ludzi, którzy rozpalali ogniska, a może mamuty za dużo srały i metan z ich kupy ogrzał atmosferę? Bo ja nie wiem, jak to jest. Przecież ocieplenie klimatu to wyłącznie odpowiedzialność ludzi, a już w szczególności polskiego węgla. Może przejdźmy do innego faktu, że Chińczycy w liczbie prawie półtora miliarda samym oddychaniem uwalniają do atmosfery więcej dwutlenku węgla niż cała Polska, licząc przemysł, transport i domowe piece. Nasza emisja C O dwa to około trzysta milionów ton rocznie i od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego obniżyła się o ponad dwadzieścia procent. Emisja Chin to ponad dziesięć miliardów ton. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego wzrosła czterokrotnie.
I ciągle rośnie. U S A wypluwa sześć miliardów ton, a gonią je Indie, które teraz produkują dwa miliardy ton, ale pewnie za nie tak długi czas dogonią Amerykę. Nawet Niemcy trują dwa razy mocniej niż my, a polska emisja stanowi zaledwie mniej niż jeden procent światowej, a ten udział będzie jeszcze malał za sprawą krajów rozwijających się i szybko zwiększających emisję. Mówiąc więc, że Polska ma wpływ na efekt cieplarniany, to tak jakby powiedzieć, że dom się zawalił, bo usiadła na nim mucha. W Unii Europejskiej więcej dwutlenku węgla od Polski produkują również Wielka Brytania, Francja i Włochy. A cała walka Europy z ociepleniem klimatu to walka z dwutlenkiem węgla pochodzącym ze spalania węgla. To, że taki sam dwutlenek węgla pochodzi ze spalania ropy czy gazu ziemnego, to już mało kogo obchodzi. Tak jak to, że Syryjczycy wyglądają jak Turcy, a z Afryki non-stop płyną transporty czarnoskórych osób jako uchodźcy z Syrii. Całe to gówno, jakim są limity emisji, jest po prostu uderzeniem w Europę Wschodnią, by utrudnić jej rozwój względem Zachodu. Nie ma też lepszego biznesu niż sprzedawać coś, co fizycznie nie istnieje za grube miliardy euro. Równie dobrze ja mogę powiedzieć, że normalnie zimą spalam dwie tony węgla, ale zeszłej zimy spaliłem tonę. To mogę odsprzedać prawa do emisji tony C O dwa. Albo że od dziecka cały czas wstrzymywałem oddech i zaoszczędziłem dwie tony emisji i teraz mi za to zapłaćcie. Wydaje się to śmieszne, prawda? Szkoda zatem, że nie wydało się to śmieszne Platformie i panu Tuskowi, skoro podpisali, że nasze państwo będzie właśnie tak postępować. Czyli płacić na przykład Francuzom za to, że ich energetyka oparta jest na atomie i powiedzmy, że Francja ma prawo spalić ileś tam milionów ton węgla, ale palą tylko połowę z tego, więc będą mogli odsprzedać nam prawa do spalenia tej drugiej połowy. Przecież to jest chore. Po pierwsze, w żaden sposób nie ogranicza to emisji C O dwa, bo spalimy i tak tyle samo, tylko zapłacimy za jakieś wyimaginowane limity, których ceny, jako że jest to rzecz fikcyjna, Unia Europejska może i wręcz planuje podnosić. Jedynym efektem tego będzie to, że zachodnia Europa dostanie od nas darmowe pieniądze. Równie dobrze można powiedzieć, że to Europa Zachodnia ma nam płacić, bo boimy się, że któraś z ich elektrowni atomowych wybuchnie i skazi nasz teren. Dlatego jak Europa chce już się bawić w ekologię, to niech Polska zamiast płacić za coś, co nie istnieje, to niech za te trzynaście miliardów rocznie zbuduje na swoim terenie elektrownie wiatrowe i słoneczne. Wtedy da to przynajmniej efekt, że choć trochę węgla zastąpimy energią odnawialną. Albo niech wszystkie miasta i gminy wymienią żarówki w lampach ulicznych na LEDowe. Przynajmniej da to w następnych latach oszczędności i zmniejszy zużycie energii. Naprawdę, nie podoba mi się to, że gdy po dwa tysiące dwudziestym dostanę wysoki rachunek za prąd, to będzie on taki dlatego, że oprócz ceny wytworzenia energii będzie również zawierał cenę lewackich farmazonów klimatycznych. Poza tym mi wcale nie przeszkadza, że w Polsce będzie cieplej. I tak Morze Bałtyckie mamy zimne, a zimą nikt za przeproszeniem gołej dupy przez okno nie wystawia. Więc gdybym odpowiadał za polski rząd, to powiedziałbym jasno. Polsce ocieplenie klimatu nie przeszkadza i jest wręcz korzystne dla naszego kraju, więc nie mamy zamiaru za nic płacić.
Ale jak już mówimy o ekologii i szalonych ekologach, to należy poruszyć jeszcze sprawę Puszczy Białowieskiej, bo często o to pytacie. Oczywiście narracja T V N i Wyborczej jest taka, że PiS wycina drzewa, niszczy las i sprzedaje drewno dla własnego zysku. Jak jest naprawdę? Po pierwsze, drzewa wycinane w Puszczy Białowieskiej i drewno, które się tam pozyskuje, to zaledwie kilka promili tego, co pozyskują lasy państwowe. Zysk z nich płynący w porównaniu do całości dochodów lasów państwowych jest jak złotówka w porównaniu do średniej krajowej. Nikt z wypłatą w kieszeni nie ukradnie jabłka za złotówkę, by wyjść na złodzieja. Tak samo jest z Puszczą Białowieską, tam naprawdę chodzi o walkę z kornikiem. Jakoś tak się składa, że bardziej wierzę leśnikom niż ekologom. Wierzę, że ludzie pracujący tam od dziesięcioleci lepiej znają ten las od pseudoekologów siedzących całe życie w mieście i przyjeżdżających nagle do puszczy, by przywiązać się do drzewa. Gdy poczytacie trochę o tym, co mówią leśniczy, to problem puszczy zaczął się w momencie, gdy w sprawy puszczy wmieszał się Podlaski Oddział Pracowni na Rzecz Wszystkich Istot. I w obronie kornika wywalczył zakaz wycinki dosłownie kilku drzew przez niego zainfekowanych. Wcześniej było to normalne działanie leśników, utrzymujące populację kornika pod kontrolą. Jednak debilizm ekologów sprawił, że każde zainfekowane drzewo zarażało kolejne trzydzieści i tak z tych kilku drzew zrobił się milion i zniszczeniu uległa powierzchnia kilku tysięcy hektarów. Podlaski Oddział Pracowni na Rzecz Wszystkich Istot powinien odpowiadać karnie za doprowadzenie do zniszczenia tak ogromnej powierzchni naszego najcenniejszego, a może i najcenniejszego w Europie lasu. Dokonali zbrodni, którą należy wycenić i postawić tym ludziom zarzuty. W tym momencie zamykać do więzienia każdego, kto nadal blokuje wycinkę mającą na celu opanowanie problemu. Ekolodzy oczywiście argumentują, że natura sama sobie poradzi, że nie należy ingerować, ale chyba im się coś pomyliło, że żyjemy w czasach Mieszka Pierwszego i cała Polska pokryta jest lasem i nic się nie stanie, jak trochę zje sobie kornik. Las może i nawet sam by sobie poradził i kiedyś by się odrodził, tylko że będzie to za sto lat. I my i nasze dzieci będziemy oglądać zdewastowaną przyrodę, a dopiero nasze wnuki zobaczą las. Nie wiem, o co chodzi ekologom, ale tak się składa, że nie byłem jeszcze w Puszczy Białowieskiej i chcę ją zobaczyć. I chcę oglądać tam las, a nie wyschnięte, suche drzewa zniszczone przez korniki. Jeśli chcecie być tak bardzo ideologiczni i chronić szkodnika, który niszczy nasze lasy, to proponuję, żebyście wszyscy podpisali, że rezygnujecie z Polskiej Służby Zdrowia. Bo przecież jeśli zachorujecie lub dostaniecie na przykład zapalenia wyrostka, to przecież nie można brać leków, korzystać z pomocy szpitala, ponieważ natura sama powinna zdecydować, czy przeżyjecie, czy nie. Myślicie, że leśniczy nie kochają tego lasu, że nie jest ich miejscem pracy? Ekolodzy, zniszczyliście to, co ci ludzie chronili przez pokolenia i próbujecie niszczyć nasze dziedzictwo dalej. Weźcie się, opanujcie i dajcie pracować ludziom, którzy się na tym znają i wiedzą, co robią. Podsumowując mój stosunek do ekologii, powiem tak. Oczywiście jestem za sprzątaniem miejsc publicznych i utrzymywaniem terenów zielonych w czystości. Jestem za wymianą żarówek na LEDowe, bo to oszczędność na rachunkach za prąd.
Jestem za montowaniem na dachach kolektorów słonecznych, bo większość gazu, którym najczęściej podgrzewamy wodę, musimy importować. Ogólnie wszelkie oszczędności są wskazane. Jestem również za budową elektrowni wiatrowych i solarnych, bo prąd się zawsze przyda, najlepiej z różnych źródeł. Jednak jestem całkowicie przeciwny temu, żeby Polska, która i tak ciągle redukuje emisję C O dwa i zwiększa udział odnawialnej energii, ponosiła jakieś dodatkowe gigantyczne koszta, bo ktoś sobie w Unii tak wymyślił. Podczas gdy Chiny, U S A i Rosja, najwięksi truciciele, robią co im się podoba, wytwarzają tanią energię i mają gdzieś ograniczenia. Nie chcę, by Polacy siedzieli po ciemku i w zimnie, a nasza gospodarka hamowała swój rozwój przez dziesięciolecia w imię tego, że być może temperatura na świecie dzięki temu wzrośnie o jedną tysięczną stopnia mniej w ciągu następnych stu lat. Naprawdę, nie możemy popadać w jakieś dziwne paranoje. Najpierw najważniejsza jest gospodarka i dobrobyt Polaków, a dopiero później ekologia. Dziękuję za uwagę, jak zwykle zapraszam do polubień, subskrypcji i udostępniania. Możecie też polubić moją stronę na Facebooku, a także jeśli macie możliwość, to wesprzeć mój kanał. Linki pod spodem. Dziękuję.